Cześć, Marek Czelacki z tej strony. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bólu szyi, a szczególnie o wzmacnianiu szyi przy różnych bolesnych stanach. Jeśli chodzi o ból szyi, to bardzo często jest on wynikiem słabych mięśni szyi i szczególnie dzieje się tak właśnie, jeśli bardzo dużo, długo pracujemy w biurze, przy komputerze, jeśli dużo jeździmy samochodem. To, co dzieje się z szyją, to można zobrazować, mogę pokazać właśnie w ten sposób. Barki wychodzą bardziej do przodu, napięciu ulegną mięśnie piersiowe, tak? Zobaczcie, co dzieje się z łopatkami. Łopatki wysuwają się na zewnątrz, osłabieniu ulegną te mięśnie tutaj w górnej części pleców, szczególnie właśnie mięśnie i struktury między łopatkami, które też potrafią boleć, ale w tej pozycji właśnie, czy to przy biurku przez wiele godzin, czy to przy jeździe samochodem, wysunięte barki i przesunięcie do przodu klatki piersiowej i ściśnięcie i bardzo duże napięcie w obrębie tych mięśni tutaj klatki piersiowej będzie powodowało również przesunięcie szyi delikatnie do przodu i głowy w dół, co powoduje z kolei podniesienie głowy do góry po to, żeby na przykład patrzeć na drogę czy na ekran komputera. Także w takim stanie, w takiej pozycji potrafimy pracować przez godziny albo jechać samochodem. I nie dziwne jest to, że w tym odcinku szyjnym w tyle po prostu dochodzi do bardzo dużych napięć, dochodzi do bólu. Zmniejsza się ukrwienie tych tkanek, zmniejsza się ruchomość kręgosłupa szyjnego. Bardzo wielu mam pacjentów, którzy skarżą się na bóle głowy, które są też skutkiem poblokowania i dużych napięć, szczególnie w tej górnej części odcinka szyjnego. Mówię tutaj o połączeniu czaszki z pierwszym kręgiem szyjnym, również i z drugim, między pierwszym a drugim kręgiem szyjnym. To są te połączenia, które odpowiadają bardzo mocno za ruchy głowy, skrętu i zginania i prostowania. Natomiast dzisiaj tak naprawdę chcę powiedzieć o kilku ćwiczeniach i pokazać kilka ćwiczeń, które można wykorzystać i które bardzo dobrze mogą być bardzo skuteczne, jeśli chodzi o radzenie sobie z bólem. I to ćwiczenia, które wykorzystamy właśnie w różnych stanach napięciowych po to, żeby wzmocnić mięśnie szyi, również w stanach zwyrodnienia stawów kręgosłupa szyjnego. Także pierwsze ćwiczenia to są ćwiczenia izometryczne, których jestem bardzo dużym zwolennikiem. Można je spokojnie wykonać w domu. Także pierwsze ćwiczenie to jest po prostu przyłożyć sobie w ten sposób ręce na czoło i nacisnąć po prostu czołem w ręce sobie i przytrzymać 5 do 8 sekund.
Nie zapomnieć o oddychaniu i powtórzyć sobie jak najbardziej od 5 do 8 razy, powtórzyć w ciągu dnia 2-3 razy to ćwiczenie. Drugie ćwiczenie to jest przełożenie rąk z tyłu i po prostu głowę wcisnąć w ręce również i przytrzymać to samo 5 do 8 sekund i powtórzyć kilka razy. Następne ćwiczenie to są takie położyć ręce sobie w ten sposób z boku głowy i wcisnąć w rękę również głowę, tutaj czoło i przytrzymać kilka sekund i rozluźnić. Zawsze pamiętajcie o oddychaniu. Bez oddychania te ćwiczenia nie będą tak komfortowe i na pewno nie będą dobrze odczuwalne przez Was. I w drugą stronę podobne ćwiczenie można wykonać jak najbardziej. Następne ćwiczenie to jest ćwiczenie też z ułożeniem tutaj w ten sposób ręki, tylko zamiast głowa nie wykonuje tego ruchu skłonu bocznego, tylko bardziej obrót, tak, w prawo i również przytrzymajcie sobie kilka sekund. 5 do 8 sekund i rozluźnić i druga strona podobnie. Następne ćwiczenie, które jest bardzo fajne, to jest ćwiczenie z przesuwaniem podbródka do tyłu. Przesunąć kilka sekund, wytrzymać i rozluźnić. I znowu kilka sekund i rozluźnić. Jak najbardziej to ćwiczenie może się przydać. Ja bardzo dużo korzystam z tak zwanych taśm elastycznych, TheraBands, także one są bardzo fajne i założyć sobie na przykład można w ten sposób gumę, delikatnie naciągnąć i można właśnie tutaj już jest typowe wzmacnianie tych mięśni szyi, obrót głowy w prawo do końca zakresu ruchu, przytrzymać 2 sekundy i bardzo wolno z powrotem, tak? I w lewo i bardzo wolno z powrotem. Także dochodzi do końca zakresu ruchu, przytrzymać sobie raz, dwa i z powrotem. Nie zapominamy o oddychaniu, przytrzymać i z powrotem. Co jest ważne, żeby pamiętać, że ruch musi tu wykonywany być między głową a szyją. To mięśnie szyi mają pracować. Czasami widzę błędy, które pacjenci popełniają, obracając właśnie cały tułów tutaj, albo ruszając, zginając tułowem za bardzo. Po prostu starajcie się utrzymać tułów w jednej pozycji, natomiast skupić się na pracy głowy wobec szyi. To jest takie pierwsze ćwiczenie. Następne ćwiczenie można wykonać właśnie, jest bardzo podobne. Zakładamy sobie taśmę w ten sposób i naciągamy delikatnie w ten sposób, głowa prosto i delikatnie głowę właśnie chowamy pod bródek i z powrotem.
Naciągamy taśmę i z powrotem. Jakiekolwiek ćwiczenia wzmacniające mięśnie szyi warto zacząć z taką taśmą koloru żółtego, to jest najlżejsze obciążenie dla tych mięśni. Tak? Także inne ćwiczenie, które można zrobić z taśmą, to jest właśnie ćwiczenie, przy którym założymy taśmę w ten sposób. Naciągniemy po jednej stronie i również skłony boczne do jednej strony. Starajcie się użyć tutaj szyi, niespecjalnie nie pracować głową, bo taśma wtedy też zleci, natomiast wtedy cała szyja i głowa, tak jakby jeden odcinek przechodzi na lewą stronę. I podobnie można w ten sposób 2-3 sekundy przytrzymać i z powrotem nawet wolniej, tak? W jedną stronę przytrzymać i z powrotem wolniej i zmienić stronę. Także to było kilka takich ćwiczeń podstawowych, które wykorzystuję bardzo pacjentów z różnymi problemami w odcinku szyjnym kręgosłupa. Bardzo często, jeśli chodzi o takie ostre bóle szyi, stany zapalne, te ćwiczenia izometryczne są bardzo skuteczne i się bardzo często od razu wdraża i przechodzi się później do ćwiczeń przy zwiększaniu zakresu ruchu i z obciążeniem. Także to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam Was do polubienia na mojego tutaj kanału. Także trzymajcie się jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Cześć.